Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem marca, z planami na kwiecień. E, I e, tak, plan fi- finansowy jest e, od Martyny e, ze strony Magiczny Budżet. I e, tak, przechodząc do marca, wygląda to następująco. Tak, były sobie wypłaty, wszystkie tu sobie odhaczę, że też to już było, czy wy wszystko dobrze widzicie. Zapełniłam bindery z grami kwotą czterysta czterdzieści, z zdrapkami czterysta czterdzieści i kwotowe trzysta siedemdziesiąt. Dołożyłam tysiaka do wyzwania dwanaście tysięcy i w sumie wyszło mi dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Po tym dołożeniu w sumie mam odłożonych w grach tysiąc trzysta, w zdrapkach tysiąc pięćset pięćdziesiąt, w kwotowych dwa tysiące osiemset i w dwunastu tysiącach trzy tysiące. Tu sobie założyłam, że w każdym banderze chcę zebrać taką kwotę, czyli tu sześć tysięcy, sześć tysięcy, sześć tysięcy i tutaj tysiąc przez cały rok od stycznia do grudnia, to będzie dwanaście tysięcy, gdzie łącznie mi da tą kwotę trzydziestu tysięcy i na dzień dzisiejszy brakuje mi dwadzieścia jeden trzysta pięćdziesiąt. Więc tak to, tak to wyglądało w marcu. E, w, e, w kosztach stałych zaplanowałam sobie na T V sto pięćdziesiąt, na internet sto pięćdziesiąt, rata pierwsza kredytu czterysta, druga siedemset, trzecia pięćset i tu jest osiemset. I fizycznie zapłaciłam trzydzieści pięć złotych za telewizor, bo miałam nadpłatę. Za internet zapłaciłam sto pięćdziesiąt pięć, za ratę kredytu czterysta, siedemset, pięćset, osiemset. Tu dałam sobie jeszcze ratę, ale to jest to, co mojej mamie po prostu daję. Już w to nie wnikam. Niech będzie taki zapis. I planowałam mieć dwa tysiące siedemset, wydałam dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt. To zeszło z konta. W kosztach rocznych nie mam zaplanowanych kosztów rocznych.
W kosztach zmiennych e, jakby wyzerowałam. Tysiak poszedł na zakupy, paliwo sześćset sześćdziesiąt, bo tam było pozmieniane, więc ta kwota fizycznie została e, wydana. Dodatkowo weszła mi e, opłata za podatek i teraz płaciłam siedemnastego marca dwa pięć za polisę O C mieszkania, więc to sobie też odhaczę od razu, że zapłaciłam. Mm, przelewem z konta, więc to zeszło. Więc to też moje dodatkowe. I tak to wygląda. Więc y, jakaś tam dodatkowa kasa była, więc to mi się tam jakby pokryło z tym, co ewentualnie mogłabym sobie odłożyć do y, wyzwań jako dodatkowa kasa, ale poszło na to już tam, y, że tak powiem, y, było, minęło, poszło zapłacone, dożywa kasa, no i tak, tak jak wcześniej było tysiak na jedzenie, sześćset sześćdziesiąt na paliwo, yy, więc tutaj na zero, yy, więcej wydatków nie było. Tutaj, yy, tu jeszcze muszę zmienić, bo tam było więcej, ale już to nie wnikam, więc yy, w kosztach stałych zeszło tam, aha, tu też była zmiana na pięćset dziewięćdziesiąt, nie? Wcześniej, ale po prostu dobra, już też to sobie ogarnę później, więc tak naprawdę tylko na plusie to, co było w, włożone do wyzwań. No i przechodzimy na kwiecień, no i słuchajcie, ja już to sobie zrobiłam rozpiski w ogóle wcześniej, planowałam, już widzicie, pokreślone wszystko, pomazane, więc tak. Więc tak, moi drodzy, zmiany nadchodzą takie. E, przychody te same, dochody, ale e, wyzwania kopertowe Ty? Tak. Do gier w tym miesiącu planuję włożyć czterysta, do zdrapek czterysta pięćdziesiąt, do kwotowych czterysta, do pozostałych osiemset. I jest to e-book od Justyny, ten, co któryś kiedyś Wam go pokazywałam, um, ten powiedzmy fioletowy, um, do dwunastu tysięcy już nie dokładam i e, wyzwanie sto kopert sobie założyłam i te pieniądze będą wędrować części jeszcze z tego do wyzwania sto kopert, dwieście pięćdziesiąt złotych. I w sumie to wyszło mi razem dwa tysiące trzysta. Boże, jak ja to liczę? dwa tysiące trzysta. Tak, dwa tysiące trzysta wyzwania. Stałych zakupy i paliwo pięćset. Dobra. To tutaj się zwiększa troszkę. W sumie o stówę się zwiększa, bo było dwa tysiące dwieście, jak tutaj było czterysta, czterysta, czterysta. I to wyzwanie tysiak. To dwa dwieście, dajemy stówę więcej. I tutaj zapełnianie tego, napisałam sobie box, ale to e-book. Yy, I to sto kopert to w międzyczasie się będzie też pojawiał filmik. Tu sobie zaplanowałam we wtorki filmiki, w czwartki i w soboty. Teraz słuchajcie, tu w tym w ogóle w kwietniu wychodzi, żeby mnie objęło wtorkowych filmów pięć. Ale czy ja jestem w stanie Wam nagrać tyle filmów, to ja nie wiem. <laughs> Więc, więc zobaczymy. Więc tutaj standardowo jakby te trzy bindery plus jakieś dwa, dwa filmy jeszcze. Więc zobaczę, jak ja to ogarnę. Chociaż wiecie co? Chyba mam już jakiś plan. Tu w czwartki chciałam coś nagrywać i w soboty. A w soboty to wyścig po kasę i bitwa trójek. Więc w sumie w bitwie trójek to została nam ostatnia runda, ostatni tydzień. Więc zobaczymy, co Monia nam wymyśli. I teraz tak, no to jak tu sobie dodamy, wróćmy do tych kopert, jak sobie to dodamy, to tyle już będę miała, chociaż część, tak jak już wcześniej Wam mówiłam, że ja sobie po prostu wszystko dodaję, żeby dojść do tej sumy na koniec roku, co będzie moim wielkim marzeniem i sukcesem, bo tą kwotą spłacę swoje zadłużenia i od stycznia będę mogła zaplanować w ogóle już całkiem nowy budżet inaczej, ale to do tego czasu jeszcze dojdzie. Jeszcze mamy grudzień, gdzie dziewczyny znowu pewnie będą robić, e, e, że tak powiem, vlogmasy. E, też chciałam w tym roku coś takiego robić, ale zobaczę, jak mi to wyjdzie, na ile mi, że tak powiem, życie rodzinne na to pozwoli. Ale wracając do tego, co jest, to tak by się przedstawiało to, co już bym miała na koniec kwietnia, z czego część już jest spłacona. Ja sobie to dodaję i tak będę sobie dodawać, wybierać pieniądze, e, wpłacać na konto, spłacać, aż finalnie zejdzie mi to trzydzieści tysięcy. W tym miesiącu w kosztach stałych standardowo, czyli już tu sobie zostawiam sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, czterysta, siedemset, pięćset, osiemset. I to jest jakby standardowo. Yy, koszty zmienne, czyli jedzenie tysiąc, paliwo pięćset i to jest tysiąc pięćset. I ja muszę z konta wypłacić trzy osiemset. Dobra, tu sobie ewentualnie zapiszę jeszcze, jakby coś mi wyszło w tych codziennych wydatkach jakieś dodatkowe czy coś. Tutaj standardowo ta kategoria, ale w sumie ja tego tak aż mocno nie e, używam i nie zapisuję, tak że co tydzień co już wysłałam, wydałam, wysłałam, wydałam, bo powiem wam, że mimo tego, że zbieram te paragony, to to co faktycznie mam w tej kopercie, gdzie w, mm, idę na zakupy, wydaję tą kasę, no to widzę, ile zaszło, czy zaszło, czy, czy nie. I tak samo na paliwo, więc już się tak w to nie wdrażam tak, żeby to zapisywać, wiecie, każdy wydatek z każdego paragonu. Tysiak to tysiak. To, co sobie zaplanowałam, odłożyłam na paliwo, to, co zaplanowałam, odłożyłam, wydałam albo nie wydałam. Zobaczymy, jak to będzie w tym miesiącu, ale w tym miesiącu też jeszcze będę jakby więcej jeździć. Zrobiliśmy też w marcu, o, słuchajcie, dobrze, że sobie przypomniałam, bo muszę, słuchajcie, jeszcze tu w tych marcowych wydatkach yy, dodatkowych yy, byliśmy na przeglądzie gwarancyjnym samochodu i niestety wyszły tam nam dodatkowe rzeczy poza pakietem yy, tym serwisowym, który mamy, więc musieliśmy dodatkowo zapłacić sześćset złotych. Więc tak, takie mieliśmy właśnie dodatkowe wydatki, ale dobrze, że czasem jest z czego wziąć, albo jest właśnie ta dodatkowa kasa, z której można skorzystać. No to tak, to już ogarnęliśmy. To już sobie na razie nic nie wypełniam, później sobie to wszystko podsumuję. Więc takie plany na kwiecień. Mówiłam Wam wcześniej, że mam jakiś tam pomysł w głowie, ale powiem Wam, że jednak coś tu mi tak, że jednak tak chyba się tego na razie wszystkiego będę trzymać, żeby to tak wyszło, zgrało się z tym, co sobie zaplanowałam. No i może i nudny ten plan w każdym miesiącu praktycznie tak samo, minimalne różnice lub minimalne zmiany, ale tak, tak sobie to postanowiłam, więc na razie będę się tego trzymać. E, chyba że od lipca mi się coś zmieni, bo zejdzie nam ta jedna pożyczka, więc wtedy będę może coś nowego wymyślać, ale wstępnie naprawdę chcę, żeby to tak zeszło do końca roku i mieć zamknięte Te dwie rzeczy i z głowy. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, komentarz, kciuka do góry, a my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!